No walczą, walczą, bardzo tłoczno, teraz przypadkowa sytuacja, broni Kalemba, jeszcze okazja do dobitki, gdzie jest krążek, jest krążek w bramce, ależ tam było gorąco, ależ tam było tłoczno, ale udało się ostatecznie ten krążek wepchnąć do bramki Zejna Kalemby. No było tak tłoczno, że naprawdę nie jestem Państwu w stanie powiedzieć, kto jest strzelcem bramki, ale chyba pięćdziesiąty dziewiąty numer, czyli Paweł Skrzypkowski jest zdobywcą tego gola. osiem minut i trzydzieści sekund do końca pierwszej tercji. Jest wyrównanie. Kamil Kalinowski dostał ten krążek za bramki od grającego z numerem dwudziestym pierwszym Jakuba Wieckiego. No i odpowiedział na trafienie Pawła Skrzypkowskiego. Zatem mamy gola na jeden do jednego strzelcem tej bramki numer dziesiąty, czyli Kamil Kalinowski. Bartłomiej Bychawski, no i Bychawski zagrywa do Jamiego Milama. Milam bardzo szybki, nie wiem czy nie było spalonego, ładnie do Kwedoruka. No ale dobrze kijem zainterweniował Michał Figr, jest okazja do kontry. Rzeszutko, dziesięć sekund jeszcze przewagi, jest Różański, ładnie pod bramkę, ależ akcja, ależ gol, no świetnie to wszystko wyglądało. E, świetnie zagrał Różański ten krążek do Damiana Piotrowicza i gospodarze znowu wychodzą na prowadzenie. No. Bardzo ładnie Marek Modrzejewski na lewą stronę, jest bramka, ależ gol! Przepiękna akcja, przepiękne podanie Marka Modrzejewskiego. No i to był e, chyba e, Wojciech Wojtarowicz, który e, zdobywa tą bramkę. No naprawdę przepiękne, przepiękne podanie i też kapitalna bomba. No nie pokazali absolutnie nic, co mogłoby zwiastować nam bramkę w tej przewadze, którą teraz mamy przed sobą. Ma chociażby teraz złe zagranie. Jest to okazja przed Unią, ależ akcja, ależ gol Mariusza Jakubika. No przepięknie to zrobił. Bramka zdobyta w osłabieniu. Pokazuje teraz takim gestem, aby zamilczeli, być może wszyscy zamilkli, wszyscy krytycy jego osoby, bo i są tacy w Oświęcimiu teraz. No świetnie tutaj objechał bramkarza, wyciągnął Kalembę i kapitalnie włożył ten krążek do bramki. Zmienił się wynik w Tychach. Uwaga, bo zaraz kolejna okazja przed Unią. Jest gol piąty. I znowu Mariusz Jakubik. No ma świetny początek tej trzeciej tercji Mariusz Jakubik. Po raz kolejny daje o sobie znać zawodnik, który występuje z numerem dziesiątym.
W Aksam Unii Oświęcim. Cały czas Nikołow przy krążku. Pogubił się jednak nieco i Marcin Frączek skorzystał z tego pogubienia się czeskiego obrońcy. Aksam Unii Oświęcim, Luke Popko bardzo dynamicznie. Jest tutaj jeszcze Marcin Frączek, jest gol z backhandu Marcina Frączka. No i zmniejszają straty Katowiczanie. Jest pięć do dwóch dla Aksam Unii Oświęcim, ale no ta trzecia tercja naprawdę obfituje nam w bramki, obfituje nam w sytuacje podbramkowe. Jeszcze tylko trzynaście sekund i na taflę podwróci, powróci no, Tomasz Kwadrans, ale pewnie mm, skończy się tylko na szybkim przejeździe z boksu kar do e, boksu swojego zespołu. Bo Tomasz Kwadrans akurat zbyt wielu szans od trenera nie dostaje, chociaż nie. Jest szansa przed Katowicami i wykorzystana ta szansa przez Mateusza Bepierszcza. Bepierszcz z najbliższej odległości pakuje krążek pod poprzeczkę. Jest Igor Zacharkin, który przyleciał do Polski. Dzisiaj obejrzy właśnie mecz Aksam Unii Oświęcim z G K S-em Katowice, ale uwaga, bo tam jakieś starcie to z Craig Seskon zespołu z Katowic, a po stronie Tabaczek, Tabaczek zostawił gumę Jakubikowi, Jakubik, no Sarnik Tabaczkowi, zabrakło strzału ze strony Słowaka, no i to się musi podobać widzom. No i będzie kolejne wykluczenie. Dopiero później ten krążek wyrzucił. Tutaj jest Mariusz Jakubik, on już zdobył dwie bramki.